O, wielki Shenronie, mniejszy od moich cycków, przybywaj! Ja, Wielki Smok Shenron, spełnię Twe trzy życzenia, a teraz wypowiedz swe pierwsze ży... Hohoho, ho, ho, Lord Biru, co za wielki zaszczyt znów Cię móc widzieć. Słuchaj, dziwna sprawa jest bardzo prosta, robisz pałę czy nie... Nani? Znaczy się wskrzesz dom Pedra. Tyle, nara i spływaj. O, panie, twoje życzenie jest bardzo proste do wykonania. Dom zostanie wskrzeszony. O, hej, w ogóle witajcie bardzo serdecznie, jak widzicie Daisy powróciło, nie wiem czy mój głos się nieco zmienił przez to, że mogę trochę brzmieć jakbym gadał przez nos, to wynik tego, że ostatnio troszkę <laughs> mnie się przeziębiło, ale to jest mało istotne, istotne jest to, że jesteśmy z powrotem, w Daisy ostatnie Uf, ostatnie pół godziny, może ostatnią godzinę, ciężko się było gdziekolwiek wbić. Ło, łow, wow, wow. spokój się tam. To raz, a dwa mmm, takie żenujące spawny, że szkoda było marnować czasu. No ale udało mi się dostać na serwer troszkę porozchodzić skosniałe kości. I, I można powiedzieć, że. Nawet mi się dobrze trafiło, bo akurat trafiłem na gościa, który był w bójce i wykorzystałem moment, no jest jak jest. Dałem sobie reshade, żeby gra kolorystycznie wyglądała jak należy. To raz trochę w ogóle tego sharpeningu, tego wyostrzania od AMD niewiele zjada FPS-ów, a ładnie wyostrza obraz. Jeżeli chodzi o kolorystykę, no to no widać ewidentną poprawę, trawa w końcu jest zielona. Czytałem też na reddicie, że jakieś są błędy, bugi z przeładowaniem broni, niby masz ten magazynek, ale i tak musisz ręcznie wszystko robić. Wydaje mi się, że dobrą opcją by była taką quality of life, że jak robimy tego zooma w tpp to na automatycznie robi na fpp. No, taki mały ten i nie umisz wejść na kucaka. Dobra, to ta zombiara. Problem w tym, że takie same odgłosy biegania robią gracze, więc... To może być mylne. Spodnie górskie, niska izolacja. Niby górskie, ale no. Taka sobie ta izolacja. Teraz tak, widzimy to do rączki. Niekoniecznie o to nie chodziło. Jak to się znowu robiło, bo jestem, można powiedzieć, że świeży. Chyba, że się nie da tego zrobić, bo wyczerpałem limit naprawy. To pewnie przez ten ustawienie teselacji. Mhm. Czerny po cichu bym ją kropno, ale wiesz, życie odbuguje się, gdy ja podejdę. Gadajmy. No ale. Uuu, dzień dobry. Warto było. Tu chyba jakaś baza jest. No tak, baza tu jest. A, już wiemy czemu mają bazę tak niedaleko. O, Jimmy. U góry są jacyś? A, pan Wiesław, tak? Zawsze czujny. dobra. <śpiewanie> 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 Holy Jesus. Uu, to amunicja jeszcze jest. To było dziwne. Jak widać, czasem pan Wiesław też musi sobie pobiegać. Bitch. Come on, boy. Uu. Panie Wiesiu, pan takie rzeczy miał? Co to było? Myślałem, że ktoś tu jedzie fórum i słucha muzyki. Ło! Wow. Ok, to walnęło za tą górką. Jednego pocało się te kolory dopieścić. Nie jest to zrobione tak. Niektórzy gdzie dają te całe kolory na max. Jaż oczy krwawią, ale tak subtelnie to sobie ustawiłem. O, jak widać gra jest naprawdę ładna, jeżeli chodzi o te wszystkie lasy, nie lasy i tak dalej. Tylko ona ma taki dziw... O kurde. Mamy tu jakiegoś strzelca. Okej. Okay. Niech sobie tam jest, wracając do mojej myśli, no gdzieś tam daleko jest nawet. A jesteśmy, mówiłem, że za tą górką? Mówiłem? Opcja jest taka, że ten kurz może, kurz, ta chmura dymu, tego gazu może opaść i wtedy my możemy tam wjechać. Muszę myśleć na wazę to, że tam gościu jest z tyłu gdzieś. Nie brzmiało to, żeby był blisko, ale. Trzeba pamiętać. Nie chcę za blisko podejść. Bo może to na mnie zacząć działać i wtedy będzie problem. No ale współczuję tym, którzy tam byli. Nie wiem, czy jest jakieś lore związane z tym bombardowaniem, z tymi strefami. Aczkolwiek to jest takie no, ciekawe urozmaicenie. coś jak w PUBG, gdzie mieliśmy normalne strefy, potem też strefy bombardowania doszły. Niektórzy narzekali, że. Aha, tak to. Ba, ba, Takie coś może być w ogóle. a, a kto to wymyślił, to największa głupota. Bla, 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 i tak dalej. Ale wydaje mi się, że to był dobry bajer. A wiecie, co by było dobre? Gdyby. ...radem z pojawieniem się tego gazu, tej radioaktywnej chmury, zombie, które są tam w tym rejonie, akurat przeszły jakąś transformację albo coś, jakieś, wiecie. No ja trochę rezydentem to śmierdzi, czy tam stalkerem, wiecie, mutacje i tak dalej, ale to by mogło być ciekawe. No ale to tylko takie tam moje gadanie. Deszcz. Kurde, tu jest spożywczak. I studnia jest, jak ładnie. Żyć, nie umierać. Hmm. hmm. Czysto. Osz. Panie kapelusz miał. O oh, shit. What's up? Mm, mm, Motherfucker. Wow, świąteczna czapka. Hej, upolowałbym tą czapeczkę. Nie ma cienia, jest cień. Nie ma cienia, jest cień. Dobra, gdzie jest ten z tą czapką? Tu jest ten pajac. Chyba tego muszę pierw dziabnąć. Zawodowy komandos. Było warto. Nara. Dawaj czapkę No. Suszone. A zjemy sobie pomidorka. Ja mnie patrzeć to najważniejszy punkt. Najważniejszy mission objective, najważniejszy cel zrealizowaliśmy, zdobyliśmy czapkę świętego Mikołaja, jesteśmy pro super kozakami i można powiedzieć, że jest to udany powrót. Co będzie dalej to się okaże, przekonam się wspólnie w następnym odcinku z Daisy. Tymczasem ode mnie to było na tyle, trzymajcie się, peace yo.